W tym roku ponownie mamy okazję zaprosić Państwa na czwarte już z kolei Ekotargi Chrzanowskie. Teraz będziemy mieć okazję z Wami się spotkać 10 maja, to jest piątek, oraz 11 maja w sobotę. Targi w tym roku będą wyjątkowe jak zawsze, ponieważ będziemy mogli z Wami się spotkać, będziemy mogli ugościć 40 wystawców, ale będą również wyjątkowe jak nigdy, ponieważ oprócz tego, że będzie z nami Unimetal Recycling, Fundacja Unimetal Recycling oraz moksir, to również do współpracy zostały zaangażowane takie jednostki jak Województwo Małopolskie, które w Eko Małopolsce dofinansowuje nam to wydarzenie, oraz Urząd Miasta Chrzanowa, z którym wspólnie będziemy w piątek angażować dzieci z lokalnych szkół do sprzątania świata.
Czekać będzie na Państwa jak zwykle wiele atrakcji. Przede wszystkim konkursy z nagrodami, warsztaty ekologiczne, degustacje i sprzedaż produktów ekologicznych. Będzie joga, będą badania wzroku, będą konsultacje medyczne, będą pokazy taneczne, konkurencje sportowe i bokserskie, będą pokazy chemiczne, zawody łucznicze, animacje dla dzieci oraz bardzo bogata strefa gastronomiczna.
Jako Unimetal Recycling po raz kolejny włączamy się również w tą akcję ekotargów. Z nami będzie również firma Biosystem, która zapewni nam odbiór elektroodpadów, które mamy nadzieję, że w dużych ilościach Państwo będziecie przynosić do nas, za które będziemy Państwa chcieli uhonorować drobnym upominkiem w postaci sadzonek. Tak więc jak co roku, jak moi poprzednicy już tu powiedzieli, będzie się bardzo dużo działo. Jesteśmy więc pewni, że spotkamy się w piątek oraz w sobotę 11 między godziną 10 a 15 na pasażu za Moksirem.